Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swojego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, kiedy słuchamy tego fragmentu opisującego, jak Jezus wypędzał bankierów, kupców, sprzedawców, powywracał te stoły, to możemy sobie pomyśleć, no to przynajmniej to nam tutaj nie grozi, to nie nasza, nie nasz problem. Żadnych stoisk w kościele świętej Anny nie ma, jest kiosk z książkami, ale to w przedsionku i w niedzielę zamknięty na trzy kłódki, żeby nikt nie powiedział, że tu jakiś handel w niedzielę odchodzi. Także my tu jesteśmy zebrani, żadnych baranów nikt nie, nie przytachał ze sobą, ani woła. Notabene to by było piękne, gdybyśmy żyli jeszcze w kulcie starotestamentalnym i tak by ludzie szli z Warszawy, wioząc te prosiaki metrem. Ale my już jesteśmy uduchowieni, my przychodzimy, stoimy w kościele, robimy mądre miny, bo my już składamy ofiarę Kościoła, Chrystusa. Ale ja czuję, że jakby tak mieć wzrok Pana Jezusa i popatrzeć w nasze serca, to by się nie jeden straganik znalazł. Taki kiosk ruchu, gdzie ktoś stoi i mówi: porządny byłem, Panie Boże, wczoraj, na imprezie byłem porządny, to chyba jesteś ze mnie zadowolony, a jeszcze jutro ci dorzucę dwa dobre uczynki w poniedziałek. A ktoś może stoi i mówi: jestem zerem, jestem niewypłacalny, nie mam ci nic zapłacić, znowu narozrabiałem, znowu zgrzeszyłem. Kochani, ja mówiłem, że cechą charakterystyczną ludzi o małym poczuciu wartości jest właśnie to handlowanie. Handlujemy z Panem Bogiem. Nie tak dawno przyszedł do mnie pewien młody mężczyzna, który od młodości był ministrantem, potem lektorem, potem działał w jakiejś tam odnowie czy oazie, potem działał w stowarzyszeniu katolickim, potem już był takim działaczem jakiejś tam akcji katolickiej, że już u biskupa bywał, no w ogóle wszystkie rekolekcje porobił.
I nagle w wieku trzydziestu paru lat się zorientował, że wszyscy jego kumple pozakładali rodziny, mają żony, a on, teoretyk od spraw świętych małżeństwa, został na lodzie. Jakaś jedna dziewczyna okazała się, że jest trochę chora psychicznie, druga go wyśmiała, że on jest nie z tego świata i został sam. I teraz mówi do Boga: Panie Boże, no jaka to sprawiedliwość? Ja działałem w akcjach, w, w charytatywnych coś. Moi kumple, przepraszam, mieli w nosie kościół, imprezowali, chodzili na dyskoteki, z dziewczynami się spotykali. I teraz oni mają normalne, porządne rodziny. Oni sobie chodzą do kościoła spokojnie. Są przyzwoitymi ludźmi, a ja jak kołek zostałem. I co robi ten człowiek? Zaczyna na złość Panu Bogu grzeszyć. Nie wywiązałeś się, Boże, ja ci regularnie składki do ciebie, agenta ubezpieczeniowego, płaciłem. Dla wielu ludzi Pan Bóg jest agentem ubezpieczeniowym. Jak będę płacił składki, to mi się ma w życiu powodzić. A ten agent okazał się oszustem. Ja mu dwadzieścia lat składki płaciłem, a moi kumple wszyscy się poustawiali, a ja jeden w robocie jestem kawaler. I patrzą na mnie, mówią, może byś jakąś nową grupę modlitewną założył. Niektórzy mają pretensje. Ja chodzę, płacę, czysta jestem, dziewictwo zachowuję, a moje koleżanki są radosne, uśmiechnięte. Każda znalazła faceta, a ja zostałam z zestawem książek religijnych pierwszej pomocy. Nie, ludzie mają pretensje, no co to za układ? Przecież... A jest jedno pytanie. Kto ci powiedział, że Pan Bóg jest agentem ubezpieczeniowym? Kto ci powiedział, że Pan Bóg w ogóle wchodzi w takie transakcje? Dlaczego Pan Jezus dzisiaj porozw- porozwalał te stragany? Dlatego, żeby powiedzieć, nie handlujcie z Bogiem, bo nie ma Boga, który handluje. Po co wam te baranki? Tutaj w świątyni, tu się trzeba modlić. Pan Bóg czeka, oczekuje miłosierdzia bardziej niż ofiary.